Dobra, i tak to wyszło. Dobra, bieżnie. Już tego nie poprawiam, tak zostawiam. I teraz muszę ustawić to w bicie promieniowe. Dobra. Tu mam podobne wartości, ewentualnie tutaj nieraz mi się zmienia, a to jest ile tam dycha, to nie ma tragedii. Jak na takie ustawianie. Dobra, teraz tu przykładam czujnik. Ja trzymam to i to tak dlatego. Dobra, kręcimy. Kręcimy od dołu, żeby nie wywierać naprężeń na bęben. Dobrze to wygląda. Zostawiamy. Zostawiamy. Nic innego nie zrobię. Dobra, to i tak po spawaniu pewnie będzie inaczej. Teraz to muszę... Tak, mam to poblokowane klinami. Tak, tak, tak. Teraz to muszę połapać spawarką od góry. Dół pospawałem w miejscach, gdzie będą kątowniki, bo później odcinam te nakrętki i pospawam tutaj w tych miejscach. Tu nie pospawam, bo jest to od dołu. Także połapałem to tylko od góry sobie punktowo po ustawieniu na obwodzie. Tak jak widać. I teraz sprawdzam jeszcze raz, kręcąc tutaj, nisko trzymając po obwodzie, jakie mam bicie. Na razie jest na poziomie 500. No tutaj mamy już, no dychę, można powiedzieć, że się rozjeżdża. To nie jest źle. To też nie jest tutaj idealna ta powierzchnia cięcia, także powinno być dobrze. To muszę wybić, bo tutaj wbijałem sobie takie gwoździki, żeby to się wycentrowało ładnie i usztywniło. I teraz tak, mam te śruby tu poskręcane, tego nie ruszam. Muszę to wykręcić tutaj z tąd. No to poobcinam szpilki od razu.
Wykręcić to, obrócić, pospawać tu, wstawić kątowniki i już spawać kątowniki, wszystko na gotowo. I na końcu pospawam tutaj to po obwodzie, jak będę miał to pospinane już kątownikami. No i zobaczymy, zaraz będzie jedno gotowe. Kuba tam tnie kątowniki, idę zobaczyć do niego. Będzie musiał przyjść mi pomóc to wyciągnąć z tego stojaka. I jak idzie?
No.
Tu mamy przymiar do długości. Ile masz już zrobione?
4. Tak?
To ja wezmę, ja przymierzę, nie? Zaraz przyjdziesz, to zdejmiemy ten bęben z... Bo już go połapałem spawarką, tylko trzeba go zdjąć z tego. Z uchwytu.
O ja.
Ale to weźmiemy może tym, wyciągarką, tak sobie myślę. Dobra, i przymierzamy. Pasuje. Tylko później trzeba będzie zrobić, ale to już szlifierką, takie ściąć rogi, nie? Bo spoina jest i nie dochodzą do końca, nie? Ale będzie dobrze. To się wspawa, to... Dobra, ale to już musimy wyciągnąć, bo tu nie pospawam tego, bo od dołu nie chcę spawać. Trzeba to będzie wymontować. Dobra. Mamy tak, szpilki obcięte. Kuba odkręcił nakrętki. Szpilki nie przeszkadzały. Teraz musimy to zaczepić zawiesie i weźmiemy to żurawiem, podniesiemy. I już.
Tylko.
Nie, to tutaj daj, a tam coś się przełoży, żeby to nie przechodziło i już po przeciwnych stronach. O. Coś tu. Albo może starczy na dwa razy, co? Nie, czy nie starczy? Do samej góry? Nie. Czekaj, to ta szpilka. Dobrze, dobrze było. Trochę pociągnij. Pociągnij. Chyba nie starczy.
Krótka. Nie mam czasu.
Dawaj.
Przyjechaliśmy.
No dobra, już można powolutku weź odjedź.
No. <laughs> Pomalutku.
Powolutku, bo ja to trzymam, bo ta linka jest tak zaczepiona, że... Nie idzie?
Bo tam coś się wjebało.
Tak, żeby to się nie zsunęło.
Tu się nie sunie.
No tu weź złap za ten, za dół i odciągnij. Bo do kanału wpadła rolka. O tak, no.
Nie wyjdzie, nie wyciągniesz. Czekaj, zrobimy inaczej. Przesuniemy to troszkę. Dobra, teraz już. Czekaj, czekaj, ja tu wyciągnę to. Posadki mamy nierówne, to pewnie jest takie utrudnienie. Dobra, i na dół dajemy to. No i dobra. Mam to pospawane. Teraz pospawamy kątowniki. Połapiemy. Później wykręcę szpilki i pospawam w tych miejscach tutaj, gdzie były szpilki. Ściągamy to na ziemię. Masz na posadzkę. Masz? Kątowniczki będziemy teraz spawać. Tylko musisz mi sfazować te, wiesz, na spoinę, nie?
Już całe
Tutaj, żeby... O.
rogi.
Co?
Rogi.
No rogi, żeby mi to dochodziło. Szlifierką, nie? Tarczę i te.
Ja to powspawuję, połapię tu, tu i wycinam te śruby. Szpilki wyciągamy i ten. I już gotowo, na gotowo spawam i będzie gotowe. Tylko jeszcze muszę od środka pospawać i tutaj ten kołnierz, nie? A to na koniec sobie zostawię tamto. No i co będzie, to będzie, nie? Wszystko się okaże. Tylko to na imadło sobie wkręca i nawet jak trochę więcej zjedziesz, to ja to później uzupełnię to.
No.
No, żeby lepiej, żeby było więcej niż za mało. A ja sobie trochę poczyszczę tutaj tą rdzę do spawania, gdzie będą kątowniki. Tu zmieniamy rozstaw, bo będę próbował do odkamiacza go wziąć, bo on ma trochę węższe koła, 520. I zobaczymy, może jakoś się uda. Zrobimy go tak, że na zewnątrz jest 2,10, 2,15, znaczy 2,20 wychodzi z tyłu. 2,15 jest z przodu po zewnętrznej stronie, także będzie nam trochę ugniatał najwyżej zagon. A tutaj to tak wygląda. Trzeba to wszystko umyć. Tu widzę, jest wyciek z tego, standardowo. Wszystko umyć, spuścimy olej i rozbierzemy filtr ssący i zobaczymy, jak to wygląda. Jakieś tam z grubsza wycieki się pousuwa i niech jedzie w pole, zobaczymy, co on jest warty. Tutaj wycieku nie ma z tej strony. Z drugiej strony trochę tam się leje. Rozkręcamy to. Szpilki się ponapinały, że aż troszkę się wypaczały. Ciężko jest w ogóle poluzować. Tak napięte.
Bo się by nie zmieściła, to tam się sterna, dobra, to nie zmieści się. Dobra, by tylko to wsadzić, to się, znaczy naciągnąć to jakoś.
No to padł do kolana. Czekaj, ona
No tam, jedna strona, żeby... No dobra, jak jedna strona może wpaść. To tam naciskaj, to nie ten, dawaj.
Chuj, fajnie.
Dobra, dawaj, no czekaj, zaraz. Kubuś, będziesz opuszczał. Opuszczaj. Czekaj. No, opuszczaj. Weź. Trzeba tam dać. Daj młotka tego opukania. Daj ze dwie śruby, to przykręcimy. Tam są na tym. I klucz.
Gdzie jest noseczka 32?
I przedłużka, bo tam nie sięgnę.
Tak, może? Kurwa, no miałem tu. Pierdolę.
Tak to wyszło po spawaniu. Teraz mierzymy bicie osiowe. Średnica tutaj to jest pół metra i na pół metra mamy, tak jak obserwujemy, to było 40 i do 20, czyli no 30 dochodziło. Czyli mamy 9 dych, 9 dych, czyli 0,45 na stronę. Czyli na pół metra mamy 0,9 mm. Koło ma średnicy około niecałe 2 metry, czyli na metrze będziemy mieli jakieś 1,8 mm, jak dobrze liczę na szybko, bicia osiowego. To czyli to chyba nie jest tak źle jak na takie wykonanie. Zobaczymy, jak to będzie w praktyce. Teraz zmierzymy tutaj bicie jeszcze, bicie promieniowe.
No i bicie promieniowe mamy, tak jak tutaj patrzę, trójka, czwórka, czyli 1 mm, 2 mm, 2,5 mm. 2,5 mm mamy bicia promieniowego, czyli na strony mamy 1,25. To nie jest źle. I tutaj mamy odległość 75 cm. Dobra, jakoś to wyszło. Zobaczymy, jak to będzie w praktyce. Zostało mi jeszcze do zrobienia 3 sztuki. Z tym, że jedną mam tutaj już praktycznie ustawioną. I chyba ją zostawię. A dwie muszę poskładać, tylko muszę się wstrzymać z tym kołnierzem, bo trzeba według niego przewiercić otwory w feldze, żeby były równo. Dobra, nie jest to idealnie, ale to nie jest tokarka, tylko to jest spawarka. Dobra. Dla spokojności przymierzyliśmy z Kubą, czy nam się zgadza rozstaw, bo spawamy te felgi, a to wszystko było przeliczone. I tak sobie patrzymy, że mamy równo 90. Także jest wszystko w porządku. To co, ściągamy to. Tak to będzie wyglądało. To jest tył. O. Ściągamy to i ten. I co, spawamy dalej. Ciągle to samo robimy. No dawaj, Kuba, ściągamy ją. Jakbyś dał trochę w moją stronę. Widły. Dobra, dawaj do przodu wysięgnikiem. Dobra, dobra i na siebie. Powolutku, żeby nie porysować. No i co, robimy następne koło, robimy koło tylne. Plan jest taki, żeby teraz zrobić dwa tylne. A tamto może... Kuba, daj tutaj! To powiercimy może dziury od razu tutaj. Tu postaw je. No na ziemi, może być na palecie. Nie, chyba na ziemi postaw, a później się weźmie, żeby je zabrać, to weźmiemy zawiesie i od środka się zabierze, nie? Tylko trzeba...
To jest obrócone w drugą stronę.
A, to musimy je obrócić. Będzie lepiej wiercić z tamtej strony.
Dobra. I odkręcamy kolejne. To już jest ustawione do spawania. I działamy z następnym. Tu mam pospawane, tu, tutaj. Wszystko ładnie. I teraz montuję kątowniki. Po kolei. Piła robi robotę, nie? Jeszcze jak miał taki stół zrobiony od razu, wiesz, że sobie tylko przesuwasz i ściskiem pyk, pyk na długość ustawiasz, nie?
No.
To by w ogóle było ekstra i rolki.
Tak u karabeli jest.
No i tak, dwa praktycznie już skończone. Jeszcze tam kilka spawów zostało położyć. Mamy już trzecie na maszynie, na przyrządzie. I czwarte, ale czwarte dopiero jak powiercimy otwory. Tak to wygląda. Na tą chwilę jadę po chłopaków na pole. I dojechałem po chłopaków. Kolejny dzień odkamieniania. Sobota. Tankujemy paliwo. Podjeżdża z Tigerem.
Ta strona już tu jest zakończona. A tutaj już też zaraz będziemy tę stronę kończyć. Tak jak widać, tu jest wyredlone już na łączeniach. Także ładnie ubywa. Dzisiaj może po południu przyjadę, to zrobię dronem nagranie, ile jest zrobione. Ale będziemy już na tym polu mieli stówę, bo stuwa jest zaredlona. Tak to wygląda tutaj. I teraz tam działają chłopaki. Dobra, tam dalej nie jadę. Dobra, i lecimy z tematem kolejny dzień, drugi dzień. Nie drugi? Trzeci chyba już.
Trzeci.
No, w takim razie. Jeden jest gotowy. Ten kolejny już jest zdemontowany, tu pospawałem. Już to mi ostygło. Bo byliśmy na śniadanku. I teraz przewracam go na bok i spawam te kątowniki. Jak w tamtych poprzednich. Tak to wygląda. Czekamy, aż to ostygnie. W sumie już mam pospawane 3 na gotowo. Te szpilki tylko zdjąć, czekamy, aż ostygnie. A teraz idziemy otworzyć filtr ssący, który być może nie był jeszcze otwierany od nowości. Zaraz zobaczymy.
Łyżkę czerwoną trzeba.
No możesz wziąć, czerwona łyżka zawsze się przydaje.
Ale gdzie ona jest?
Chyba że tak pójdzie, ale może pójdzie bez łyżki. Mamy tutaj wszystko. Daj, podstawimy ten, bo może coś poleci, nie? Chociaż
Na pewno poleci tylko.
mamy już odkręcone wszystko. Ale on to umył. Też to za bardzo nie umył dobrze, ale wszystkiego się samemu nie zrobi, nie Kuba?
No niestety.
Czekaj, trzymaj, że to nie ten asekuracyjny. Nie, jest silikon czerwony. Znaczy, że to było odkręcane.
Też mi się rzucił w oczy.
Masz czerwoną?
Nie.
Nie masz czerwonej?
Czerwona jest w sklepie.
No. No, nie jest tutaj źle, jak się patrzy.
A tamto co to jest?
To od tłoka sprzęgła głównego, to takie standardowe. No nie ma co się tym przejmować. A jeszcze się tutaj na olej na ten. Olej się na gromadził, trzeba będzie spuścić jeszcze tutaj.
No ja wiem.
Bo zleciał, nie?
No ale przecież nie będę trzymał kuwety jak ten.
Dostanie świeżego oleju. Uszczelnimy go trochę. Jeszcze będzie pół godziny. Jakiś o-ring tutaj. Nie jest źle. No olej nie był wymieniany tak na bieżąco, widać, że u nas to zawsze trochę to czyściej wygląda. Ale my wymieniamy co 1000 godzin. W skrzyni. To praktycznie raz w roku. No nieraz przeciągniemy na 1500, ale to rzadko się zdarza. A ja tutaj sobie wiercę w feldze. Mam to ładnie ustawione. Najpierw to ścisnąłem ściskami, zrobiłem jeden otwór. Jak już zrobiłem jeden, to teraz go przykręciłem. Teraz zrobię po przeciwnej stronie, przykręcę i będę mógł już zabrać ściski i wiercić dalej. I pomału wiercę. Jak już będę miał poskręcane, to będę wiercił pewniej. Na razie tak ostrożnie, żeby mi się nie przesunęło nic. No ładnie idzie. Wiertarka magnetyczna to jest super rzecz. Otwory Fi 20. No i jedna felga jest przewiercona. Teraz będziemy wiercić w drugiej. No i mamy drugą felgę powierconą. Trzy dystanse już są pospawane na gotowo. Czwartego nie mogę pospawać, bo potrzebuję ten kołnierz, żeby przewiercić otwory w przednich felgach, a przednie felgi są w 20 łepek od kamienia, także zjedzie teraz na weekend i w poniedziałek będzie musiał już wyjechać innym ciągnikiem. Tylko sobie to przygotuję w sumie, tu zamontuję to, rurę będę mógł tutaj już też ustawić. No ale kołnierza nie założymy. Tak to wygląda. Zobaczymy, jak to będzie w praktyce. Z tym, że to jeszcze muszę pomalować przed montażem, bo myślałem sobie najpierw przymierzyć, zobaczyć i później rozmontować, pomalować. To dwie roboty, od razu trzeba pomalować. Jak będzie, tak będzie. Zobaczymy. Tak to wygląda.